Hej wszystkim, zapraszam Was na odcinek. Ja dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem Challenge 15 sekund. Dzisiaj ogólnie będę losować wyzwania z tego oto pudełeczka organizera. Wyzwania pisała moja siostra, którą bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. I to słuchajcie, zostawcie łapki w górę, subskrypcję oraz możecie zostawić komentarz, a ja takiej osobie dam serduszko. Więc co, słuchajcie, po prostu zaczynamy. Dobra, losuję. Boję się. Zmień makijaż w 15 sekund. Czas start. Idę do łazienki, bo w łazience muszę tylko wziąć wacika. W łazience mam tonik, kurde, mlek. Ciężkie. Dobra, szybko. Dobra. Dobra. O Jezu, bez makijażu tak dziwnie wyglądam. Tylko. Dobra, zmyte, słuchajcie. Gotowe. Szybko idziemy do pokoju. Dobra, losujemy dalej. Nie mogę czekać. Czekajcie, słuchajcie, bo nie mogę odczytać, to po prostu pójdę do siostry i po prostu siostra mi przeczyta po prostu, co tu pisze. Słuchajcie, moja siostra mi przeczyta, co mam zrobić. Mam wyzerować szklankę soku z kiszonej kapusty. Ja tego, słuchajcie, nie lubię, to jest mega kwaśne. Dobra, mam szklankę z Dove i mam sok z kiszonej kapusty. Jeszcze nie stałam, bo sobie wleję po prostu. Jezu, jak ja tego nie lubię, tego challenge'u. Bo Jezu, jak to, dobra, mam chociaż pół, dobra. Stoper, dobra, czas start. O Boże. Jakie to kwaśne. Dobra, no, minutę nie zdążyłam, ale można liczyć. Można zaliczyć. Chciałam potwierdzić sok z kiszonej kapusty. O Jezu. Jakie to kwaśne. Losujemy kolejne. Wymień 5 piosenek Teamu X. Dobra. Start. Barwy 7, Polo Gain, Adios i ostatnia. Jeszcze jak mam coś pomyśleć, to kurde, nie wiem.
Ostatnie. Więc chodź na parkiet. Jest, udało mi się. Dobra, lecimy, słuchajcie. Kolejne losujemy. Okej, mamy wymień 5 piosenek w Stanach. Dobra, to tak. Kolońska i szlugi, cześć, jak się masz, szampan, melodia. I ostatnia. Oczy. Zaliczone. Lecimy kolejne, losujemy kolejną. Idź do siostry do pokoju i wybierz jej stylówkę. Czas start. Biegniemy, dobra. Szybko. Jezu, kurde. Tak. Jezu, ona mega syf w pokoju. Ja mam sprawdzić stylówkę jej. Dobra, spodnie. Gdzie ona ma tu spodnie? Jestem u jej w pokoju, mega to ma syf. O, te dzwony są fajne. Patrzcie, takie pomarańczowe dzwony bym mogła jej dać. Dalej jakiś sweterek może. Jezu Maria. Gdzie ona tu ma w ogóle jakiś sweterek? Jezu, o, mamy taki fajny sweterek, bo też do niej bardzo fajnie pasował. Ostatnie 10, 9 i bluzeczka. 8, o, taką unicorn. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Koniec czasu. Lecimy kolejne. Dobra, losujemy. 15 sekund na krzyknięcie przez okno. Jebać Putina. Co za moja siostra ma naprawdę pomysły. Dobra, lecimy. Boję się. Jebać Putina. Dobra, słuchajcie już. Jezu, mam nadzieję mieć taki hardcore wyzwań. Dobra, losujemy dalej. Kolejne jest przez okno. Wybraną piosenkę przez ciebie, ale tym razem w Stanach. Okej. Okay. O, jest przez okno znowu. Dobra, to będzie trudne. Dobra. Szybko. Kolońska i ślugi dajmy. Tak kolońska i szlugi, z tobą lipiec zbyt długi. Dobrze wiesz, że tęskniłam, o tobie śniłam. Tyle Liliana, pogaduchy do rana, bo nas nikt nie zostanie. Piosenek parę zmieniłeś numer, wiem, Netflix na TVN. Tylko Barbie ani tęcz, tylko mała sympatia sprzed lat. Mijam poczcie i widzę, jak zbladł. Yeah. Czy to było akurat proste? Bo ja bardzo to było Zaliczone się, bardziej niż minęło. Kolejne. U. Napis na tablicy u swojej siostry. Napis swoje imię. Dobra, wiem, to start. Kurde, czemu wszystko musi być związane z tym? Dobra, jestem. Gdzie ona ma ten marker? Ma, słuchajcie, teraz muszę sobie postawić kamerę. Widzicie, nawet tu jest, dobra, nieważne. Mam marker. Dobra, kurde, marker. O, no i tak napiszę. Napisane. Już mniej więcej jeszcze serduszko. Szybko wracam do pokoju. Jest, udało mi się. Wyzwanie zaliczone. Kolejne wyzwanie. Zjedz cały ser w 15 sekund. Jezu, słuchajcie, nie lubię takiego tak zwykły ser, tak po prostu. Tak po prostu. Ten mam ser, bo ogólnie mam kanapkę. Nie lubię tak ogólnie ser tak na sucho, ale dobra, musimy zjeść. Mamy tutaj ser, sztuka ważenia serów. Dobra, czas start. Zobaczymy. Otwieram. Kurde, nie mogę jak zawsze wyjąć. O Jezu, jaki on wielki. Nie dam rady, naprawdę, dobra. Jezu, mnie ząb boli. O Boże. To słuchajcie, nie zdążyłam, za trudne to było. Tylko słuchajcie, mówię, że nie, bo to ser tak na sucho, było to jeszcze trudniejsze. Naprawdę. Ja jest naprawdę. Sorry za mlaskanie. Losujemy kolejne, przedostatnie. Załóż sandały w 15 sekund. Dobra, gdzie mam w ogóle sandały? Dobra. Okej, tu mam jakieś sandały, taką skarpety. Więc szybko, o, takie założę. Na, która? Nie ta, Boże, nie ta skarpeta. Dobra, chociaż założę jedną. O Jezu. Jezu, jak ja nie lubię tak. Ja uwielbiam ogólnie nosić te. Trzeba zapiąć? Kurde. Nie lubię. Nie dam rady tego zapiąć sama. Nie, słuchajcie, dobra. Może zaliczę tak. Po prostu nie dam rady, ale założyłam. Ja nie mogę to pokazać mniej więcej. O. No, możecie mi sobie zaliczyć. No po prostu, zalicz po prostu mi to. Teraz założę skarpetkę. Aha. Tak, fajnie, właśnie to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w kolejnym. Dzisiaj może nagram jeszcze moją wieczorną rutynę, nie wiem, zobaczę. Ale no to słuchajcie, widzimy się jutro, pa pa. A właściwie dzisiaj, pa.